Witajcie ciekawscy! Oscary 2022 za nami i cóż to była za noc? Od żartów, które albo się udały, albo w większości były kompletnym pudłem, po zaskakujące zwycięstwa, aż do chwili, gdy Will Smith uderzył Chrisa Rocka w twarz, a niedługo potem zdobył nagrodę dla najlepszego aktora. Tak, dobrze słyszeliście. Wszystko, o czym mówiono na temat ceremonii, to moment, w którym dwaj mężczyźni wdali się w spór. Dlaczego tak się stało? Bo komik zażartował z choroby Jady Pinkett Smith. Czy to możliwe, że na ten policzek pracował od lat? Czy w przeszłości Chris żartował z żony Willa? Co powiedzieli aktorzy, kiedy ABC odcięło dźwięk podczas transmisji zaraz po tym, jak sprawy przeszły do walki wręcz? Czy to pierwszy raz, kiedy Will zrobił coś takiego? Jak ludzie reagowali nie tylko na czyny, ale i na przemówienie Smitha, który nazwał siebie ambasadorem miłości? Zostańcie z nami do końca, by poznać wszystkie najnowsze wiadomości, ale zanim przejdziemy dalej, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, by nie przegapić żadnego z naszych przyszłych filmów. Patrząc na Oscary 2022, było kilka momentów, które z pewnością utkwią nam w pamięci na jakiś czas. Oczywiście jednym z największych zwycięzców ceremonii okazał się film Duna, choć wydarzyły się rzeczy, które przyćmiły rozdawanie nagród samo w sobie. Było kilka śmiesznych dowcipów, na przykład kiedy jedna z prowadzących, Amy Schummer, powiedziała, cytujemy: "Jestem Amy Schummer lub ta, którą znają w Hollywood jako Melissa McCarthy, powiedziała nie." Lub żartując z filmu King Richard Zwycięska rodzina za rolę, w którym Smith zdobył nagrodę, przyznała, cytujemy: "Po latach, kiedy Hollywood ignorowało kobiece historie, w końcu dostaliśmy film o tacie sióstr Williams." Druga z prowadzących galę, Wanda Sykes, wskazała natomiast, że w tym roku było kilka afrontów, takich jak pominięcie, cytujemy, Lady Gagi i Jareda Leto za rolę w filmie Dom przypadkowych akcentów. Większość żartów można jednak uznać za żenujące, a zdaje się, że w większości z nich gwiazdą była trzecia prowadząca Regina Hall. Jeden ze skeczów zaczął się dość zabawnie, kiedy aktorka poprosiła na scenę Simu Liu, Bradley'a Coopera, Tylera Perry'ego i Timothée Chalameta i zrobiła nawiązanie do ostatnich wyborów w USA, kiedy to rzekomo zaginęły karty do głosowania, a aktorka powiedziała, że zginęły wyniki testów na COVID tych gwiazd i trzeba je powtórzyć. Hall ujawniła, że jest singielką, a mężczyźni, których wybrała, są bardzo seksowni, więc przyznała, że z przyjemnością powtórzyłaby testy, robiąc, cytujemy, wymaz z języka za kulisami. Zażartowała też z otwartego małżeństwa Willa Smitha i Jady Pinkett Smith, kiedy zaprosiła aktora, by dołączył do grona pożądanych przez nią mężczyzn, mówiąc, cytujemy: "Will Smith, jesteś żonaty, ale wiesz, jesteś na liście i wyglądasz, jakby Jada na to przystała, więc chodź tutaj." Aktor jednak odmówił. Ale mówiąc o małżeństwie tej pary i ich rodzinie, jeśli chcecie dowiedzieć się, czy ich styl życia ma wpływ na ich dzieci, obejrzyjcie nasz poprzedni film, klikając powyższy link. Nieśmieszny żart Reginy trwał jednak dalej. Gdy na scenie pojawili się prezenterzy kategorii Josh Brolin i Jason Momoa, aktorka kazała im stanąć do siebie plecami w nieco sugestywnej pozie, gdy ona zaś obmacywała ich, jakby przeszukując, co nazwała COVID rewizja osobista.
Skecz ten jednak niespecjalnie spodobał się publiczności. Wielu internautów zwracało uwagę, że dowcipy o molestowaniu nigdy nie są śmieszne, a inni twierdzili, że odwrócenie płci spowodowałoby oburzenie albo skecz w ogóle nie zostałby dopuszczony. Jednak bez cienia wątpliwości najbardziej pamiętnym momentem z całej ceremonii była chwila, kiedy Will Smith spoliczkował Chrisa Rocka. Ale o tym, jak i dlaczego to się stało, powiemy za chwilę. Jak wielu z Was znających Oscary wie, zwykle celebryci są obiektem żartów prezenterów, a w tym roku Smith był zdecydowanie jednym z głównych bohaterów. Ten jeden żart wymknął się jednak spod kontroli, a raczej zaszedł za daleko. Zanim Chris Rock wręczył nagrodę dla najlepszego filmu dokumentalnego, zrobił mały wstęp, omawiając nominowanych do nagrody dla najlepszego aktora, w tym Willa Smitha. W swojej wypowiedzi w pewnym momencie porównał ogoloną głowę Jady Pinkett Smith do fryzury i wyglądu Demi Moore, gdy grała żołnierza służby marynarki wojennej G.I. Jane. Komik powiedział, cytujemy: Jada, kocham cię. G.I. Jane 2. Nie mogę się doczekać, żeby cię zobaczyć. Gdyby Jada faktycznie ogoliła głowę do roli, są szanse, że ten żart nie spotkałby się z taką reakcją. Ale fakt, że aktorka doświadczyła wypadania włosów z powodu choroby wynikającej z zaburzenia autoimmunologicznego i przez to ogoliła głowę, nie tylko zranił jej męża, ale także internautów. Niektórzy wskazywali, że być może Chris o tym nie wiedział, inni podkreślali, że 50-letnia aktorka przez lata bardzo głośno mówiła, jak radzi sobie z chorobą, gdy po raz pierwszy ujawniła to publicznie w 2018 roku w swoim programie Red Table Talk. Reagując na dość niesmaczny dowcip, Pinkett Smith przewróciła oczami, podczas gdy publiczność zaśmiała się nerwowo. Jej mąż również początkowo się zaśmiał, ale zaraz potem wydarzyło się nieoczekiwane. Na parę minut przed zdobyciem Oscara dla najlepszego aktora Will Smith wszedł na scenę, podszedł do Rocka i spoliczkował go. Jak możecie się spodziewać, to spowodowało, że wiele z gwiazd zamarło albo było w szoku, a widzowie w domach zastanawiali się, czy jest to część scenariusza ceremonii. Niezwłocznie po tym, jak doszło do kłótni, ABC wyłączyło dźwięk podczas swojej transmisji, choć nie miało to miejsca w streamingach w innych krajach na całym świecie i wkrótce w internecie zaczęły pojawiać się klipy, które ujawniły, co zostało powiedziane. Reagując na to, co się wydarzyło, Chris powiedział, że Will właśnie mu przyłożył. Potem, gdy Smith wrócił na swoje miejsce, będące bardzo blisko sceny, bo w pierwszym rzędzie, krzyknął do komika. Cytujemy: zamknij się, nie wymawiaj swoją parszywą gębą imienia mojej żony. Po tym jak komik próbował się bronić, mówiąc, że to był po prostu żart, Smith powtórzył to samo, na co publiczność ucichła i w zupełności przestała się śmiać. Po tym incydencie podczas przerwy na reklamę doniesiono, że gwiazdy Tyler Perry i Denzel Washington podeszli do Smitha i pocieszali go. Miało to miejsce na chwilę przed tym, jak Will Smith otrzymał statuetkę dla najlepszego aktora, a jego przemówienie było czymś, co sprawiło, że ludzie znowu zaczęli mówić. W filmie Król Richard, Zwycięska Rodzina aktor znany z serii Książę z Bel-Air wcielił się w rolę ojca Venus i Sereny Williams, do czego oczywiście nawiązał w podziękowaniu. Podczas swojego przemówienia Will powiedział, że tak jak Richard chronił swoją rodzinę, tak on chroni swoich współpracowników i bliskich i opowiedział, jak w branży trzeba umieć stawiać czoła nadużyciom.
Smith ujawnił również to, co powiedział mu Washington podczas przerwy reklamowej i chwili wsparcia, co brzmiało, cytujemy, w najważniejszym dla siebie momencie bądź ostrożny, bo wtedy diabeł przychodzi po ciebie. Aktor filmu Jestem legendą podkreślił, że chce być ambasadorem miłości, troski, wsparcia, jakie Richard pokazał i dawał swoim córkom. W swoim przemówieniu formalnie przeprosił Akademię, a także innych nominowanych, ale nie Chrisa Rocka. Na koniec aktor jeszcze raz wszystkim podziękował i powiedział, że ma nadzieję, że Akademia zaprosi go jeszcze na galę. Kiedy tylko wszystko się skończyło, osoby odpowiadające za ceremonię napisały na Twitterze małe oświadczenie w jej imieniu, które brzmiało, cytujemy, Akademia nie toleruje przemocy w żadnej formie. A jak zareagowali widzowie na ten incydent? Chociaż było wielu ludzi, którzy sprzeciwiali się nieczułemu i nieeleganckiemu żartowi Chrisa Rocka, większość osób komentujących wydarzenie w mediach społecznościowych skupiała się na Smithie. Wielu miało problem z tym, że Akademia nagrodziła kogoś, kto podżegał do przemocy fizycznej podczas transmisji na żywo, a następnie dała mu dużo więcej czasu na wygłoszenie przemówienia niż normalnie. Inni wskazali, że po incydencie ochrona powinna była usunąć Willa z gali. Producent Oscarów Marshall Herskovitz skomentował, że chce, by organizacja podjęła działania dyscyplinarne przeciwko Smithowi. Inni, tacy jak Perez Hilton, udostępnili w mediach społecznościowych klip, w którym wyraźnie widać, jak Will policzkuje dziennikarza, który rzekomo próbował pocałować go w usta. Miało to miejsce na moskiewskiej premierze jednego z jego filmów w 2012 roku, ale według aktora później się przeprosili. Jeśli chodzi o reakcję dwóch aktorów, Variety ujawniło, że zostali poinformowani przez LAPD, że Chris Rock nie planuje złożyć doniesienia na policję w związku z tym, co się stało, a za kulisami Rock ponoć bagatelizował swoje brutalne spotkanie ze Smithem. Deadline dodało, że obaj mężczyźni nie kontaktowali się ze sobą po tym incydencie, a po zakończeniu ceremonii Smith rzekomo nie poszedł za kulisy i odmówił rozmowy z reporterami. Jeśli chodzi o dzieci państwa Smithów, ich syn Jayden na swoim Twitterze napisał, cytujemy, tak to właśnie robimy, chociaż nie jest pewne, czy jego tweet odnosił się do incydentu, czy do ojca, który zdobył nagrodę. Jeśli chodzi o Willow, w momencie kręcenia tego odcinka dziewczyna nie skomentowała niczego publicznie. Ale czy to możliwe, że reakcja księcia z Bel Air była czymś, na co zanosiło się od dawna? Rock bowiem nie po raz pierwszy zażartował z Pinkett Smith na przestrzeni lat. Podczas rozdania Oscarów w 2016 roku Chris był prezenterem na ceremonii, która była wówczas bojkotowana ze względu na brak różnorodności. W pewnym momencie komik powiedział, cytujemy, Jada powiedziała, że nie przyjedzie. Protestuję. Mówię, czy ona nie występuje w programie telewizyjnym? Jada bojkotująca Oscary jest jak ja, bojkotujący majtki Rihanny. Nie zostałem zaproszony. Aktor próbował też zażartować, mówiąc, że prawdziwym powodem, dla którego aktorka nie przyszła, było to, że po prostu zdenerwowała się, że jej mąż nie został nominowany. Choć według doniesień medialnych w tamtym czasie Jada nie przejmowała się zbytnio słowami aktora. Nie wydaje się również, aby ci dwaj mężczyźni mieli wcześniej jakiś spór, przynajmniej nic nie wiedziała o tym opinia publiczna.
Na razie nie zapowiada się, by Akademia miała ukarać któregoś z aktorów, ale powiedzcie, co wy sądzicie o tej sytuacji, ciekawscy. Jak myślicie, kto jest bardziej winien? Czy Smith ataku, czy Chris Rock nieładnego żartu? Czy waszym zdaniem Will mógł zareagować inaczej? Czy powinien zostać ukarany przez Akademię? A co myślicie o ceremonii jako całości? Podzielcie się z nami swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej i jak zwykle nie zapomnijcie polubić oraz udostępnić tego odcinka, jak i zasubskrybować naszego kanału. Do następnego razu, cześć!